Gabriel Dziełakowski, on akurat regularnie skacze ponad 7 metrów i wydaje się być poza zasięgiem rywali. 7,43 to i tak już oznacza, że całe podium będzie lepsze niż w zeszłym roku, ba nawet i 2 lata temu, i pewnie jakbyśmy sięgnęli do poprzednich lat, to byłoby bardzo podobnie. To jest naprawdę dobry konkurs jak na warunki polskie. Gabriel Dziełakowski natomiast oglądamy powtórkę jego skoku, który zdaje się, że mógł być minimalnie przekroczony, aczkolwiek widzę, że jednak sprzęt poszedł w ruch. Takie minimalne nadepnięcie plasteliny, więc nawet nie mogło mieć miejsca. 7,46, a więc to jest poprawa rezultatu.